Cisza, spokój. Tylko my w pracy. Nie ma nikogo. Całe osiedle. Śpi jeszcze. Łyk wody i do roboty. To naprawdę wszyscy śpią jeszcze. Kto 2 maja do pracy przychodzi? Trzeba być nienormalny. Siemanko, dzień dobry. Tak, to prawda. 2 maja, oni w pracy. I faktycznie tak było, jak słyszeliście. Nic nie było słychać, cała dzielnica śpi. Wszyscy w domach siedzą, a tu przyszli pracować. Nie wyjechali nigdzie, nigdzie nikomu się nie chciał ruszać. To co? Idziemy do pracy, nie? Nasypuję podsypki piaskowo-cementowej. To, co tu widzicie, to skończyliśmy to w zeszłym tygodniu, przed weekendem majowym. Te zjazdy do garażu, tam obrzeża wstawione, tu pozamykane, zabetonowane podłoże. Cały wjazd zabetonowany. To jest beton B10, jak pamiętam, 12 cm maksymalnie, między 10 a 12 cm. I taka cała powierzchnia jest przygotowana. Na to podsypka piaskowo-cementowa, tak to widać. To wygląda jak jakiś piasek wykopany. A zaraz Wam pokażę, jak wygląda piasek. To za chwilę Wam pokażę, bo Bob zasłania. Swoją drogą szukam takich felg dwóch sztuk, tak jak w Bobku jest. Takie od Bobka. To jest 9.5 rok, gehl4625 model, bo wszystkie mniej więcej około 2000 roku miały już inny rozstaw. Inny rozstaw śrub i większą piastę. Znowu chciałem Wam pokazać teraz, kurczę, piasek, że to jest piasek, a to jest podsypka. Tam to jest piasek, a to jest podsypka. Dobra, to jest podsypka piaskowo-cementowa. Nieważne. Tu na dole, o, teraz sznureczek był, majster go zdjął. Wzdłuż, tak żeby po prostu jedną jakby zjazd, tu z chodnikiem kończy się na tym samym poziomie. Rurka wstawiona po środku. Nasypane podsypki, zagęszczone i zgrabione. Grabimy po to po zagęszczeniu, żeby ten film taki gładki, który jest, taka gładka powierzchnia, żeby to zrysować, zdrapać. Tu majster pokazuje 135 cm, to jest takie realne, zdrowe dla tej łaty od Mimala ustawienie. I wracając do tematu grabienia, dlatego grabimy, rysujemy, żeby ta powierzchnię tą gładką po zagęszczarce ściągnąć. Łata bardzo ułatwia życie, byłem rozciągaczem. Mogła być trochę dłuższa, ale akurat to jest taka typowa do chodników, do 140 cm, więc jeszcze jak się oprą te łapki, to lewo, prawo możecie przesunąć tam lekko, powiedzmy do 140 cm sobie ściągnąć.
Bardzo ułatwia życie, aczkolwiek no, wielu nie potrafi się obsługiwać takimi rzeczami, narzędziami, bo często gęsto tak jest, że a to jest lipa, a to jest pieprzone, a to jest do dupy, a to tamto. Dlaczego tak jest? Bo jest nieumiejętnie użytkowane. <clears throat> Na czymś takim urządzeniu nie można leżeć, tak? Pytasz się gumbasa, co żeś zrobił, czemu żeś na tym leżał? No nie, ja nic nie robiłem. A zrobiłeś tak, oparłeś się tak? No tak, trochę się oparłem. No i później się okazuje, że ta łata po prostu się wygina, ona na łączeniu nie trzyma. I trzeba ją pilnować po prostu, żeby ona miała w jednej płaszczyźnie była. Tylko ściągamy, ścinamy, drapiemy, tak? I żadnych problemów z użytkowaniem takich rzeczy nie ma. Po prostu jak ktoś tam, wiecie, nie ma za bardzo tam, może gluta zostawił w szufladzie w domu, zapomniał go do pracy zabrać. Ma tam pusto, wiatr mu hula w góry, to tak jest jak jest. Tam wykładamy, lecimy wzorem jakby z chodnika. Od budynku lecimy aż tutaj, musimy wypełnić jeden wzór i dopiero ten chodnik w lewo to jest już linia wjazdu. Tak jak widzicie. Czemu tutaj w tym klombie, tam gdzie jest to puste między wjazdem, nie ma obrzeża zamkniętego? Ano zamkniemy je wtedy, kiedy będzie linia kostki, bo zrobimy sobie tak, żeby kostki nie docinać, tylko ustawić obrzeże w tym miejscu, jak wychodzi linia kostki. Układacie taką dużą płytę, tak tutaj teraz, taką kostkę multicomplex, bo to jest kostka multicomplex i okazuje się, że musicie dociąć 2 cm, bo obrzeże jest wstawione po prostu już tam po prostu wcześniej i musicie dociąć plasterek 2 cm. Nie da się tej kostki przesunąć, tak? Zakombinować wzorem, no nie ma takiej opcji. Chyba że będziecie kłaść miszmasz, że jedna w poprzek, druga bokiem, mała do góry, mała, dwie małe w poprzek, znaczy nie w poprzek, bokiem, wiecie, taki miszmasz robicie. Tutaj majstry na dole sobie linię zrobili. Zrobili sobie linię właśnie tej linii. Tu z chodnika poprzez ten wjazd do góry, który kładli, aż do tamtego chodnika, wejścia do domu. I wtedy wiedzą, że w tym miejscu jest cała jedna linia. Powiedzmy, że moment ułożony, trochę docinki było, bo przy garażu i szerokość garażu to jest wynikowa. To wszystko trzeba było dociąć. To majstry mieli zjechać na dół do końca klombu tutaj, ale stała się rzecz straszna. Pytałem o te właśnie o te felgi, jeżeli ktoś tam ma albo wie, gdzie kupić takie felgi, bo jest ciężko dostać, nie wiem, no nie ma tego. Jak są, to na chwilę się pojawiają, znikają, albo nawet ktoś nie wie, co ma i nie sprzedaje i to gdzieś tam leży, albo na złom wyrzuca. A teraz właśnie majstry ściągają koło, bo przecięła się opona. I no co, no i to jest następny dzień. Tu majstry właśnie zakładają koło. Udało się powiedzmy tą oponę jeszcze skleić. Będzie opona wymieniona, bo nawet wszystkie wymienione, ale trzeba było po prostu zaleczyć tą oponę, żeby jeszcze chwilę pojeździła, żeby można było tą budowę skończyć, bo zanim się kupi następną oponę, zanim to się wszystko poprzekłada, to wiadomo, że dzień, dwa na pewno to zajmie. To jest następny dzień. Tamten był 2 maja, tu mamy 4 maja.
Tak, 4 maja nasypuję podsypki, tu widać przed bramą, widać taką nieckie ugięcie, tu się kończy beton, dokładnie tak tu nasypuję podsypki, tak się kończy beton pod spodem. Dalej nie jedziemy, bo tu jeszcze nie jest wybetonowane, nie jest przygotowane. Wszystko ładnie od krawężnika z lewej do prawej obrzeża rozciągamy sznurek i ustawiamy do tego rurki wzdłuż, tak? Podjazdu. Rurki ustawiamy na 5,5 cm. <clears throat> Nasypujemy podsypki, zagęszczamy i później grabimy. Po grabieniu ściągamy, żeby była tak ładnie gładka, równa powierzchnia. Im mniej tych szpor, takich zacierek, które robicie, tym lepiej. To też zależy od samego materiału, od piasku, podsypki. Bo jeżeli będziecie mieli grudy, jakieś gliny w piasku albo coś, to tych rys, tych szpor będzie więcej. Oczywiście im mniej, tym lepiej. Przy dużej kostce to ma mniejsze znaczenie, bo kostka jest dużą powierzchnią i po prostu się nie wciśnie, się nie ugniecie <clears throat> w tych szporach. Jak będzie się plant składał z samych szpor, takich kurde rych, to wiadomo, to już kostka będzie pływała, leżała jak chciała. Tam majster na początku zaczął, pierwszy rząd ładnie wyklepał ręcznie, także po prostu ze starej na nową przejść. Robimy rurki 2 mm wyżej, lekko z ręki przysypujemy, taką przypyłkę robimy z podsypki i doklepujemy kostkę ręcznie, tak żeby przy zagęszczeniu ona nie zeszła za nisko, ani nie zeszła, no nie zeszła za nisko po prostu, żeby nie była pod starą kostką, żeby nie była niżej od wczorajszej, tak na przykład, tak? Kładziemy od tamtej strony, tu docinka po tej stronie, tu będzie wjazd, wiecie, samochody takie pierdoły, tu kiedyś tam później będzie zjazd na ogród, dlatego lewa strona jest ważniejsza, tam jest furtka, tam będzie więcej widać i tam się właśnie stamtąd zaczyna. Szybkie układanie. Docinkę po prawej, zobaczcie, wyszła taka docinka, to chyba było, nie wiem, 12 cm i ją się robi na przemian. Nie robi się z jednej pod krawężem, pod obrzeżem jedną docinkę, tylko się robi mijankę. Tutaj metr pasek był dobetonowany. Tu majster też wstawiali majstry te obrzeża na betonie. Minimum 10 cm betonu pod musi być. Na wjeździe przeważnie zawsze tak jest, że dajemy 10 cm podsypki czy tam betonu. Tu jest beton B15 albo B10. To jest B10, sorry. B10, 10 cm podsypki betonu pod obrzeżem. Tu wybrany przód, tak żeby zrobić najazd. Zobaczcie, deską ściągnięty, udeptane, wyrównane, zagęszczone. Sam najazd, łączenie z obrzeżem było zlane wodą, blachą zaciągnięte, tak żeby było gładkie, żeby nie było jakieś tam, żeby nie było kanta z zewnątrz. Jak samochodem wjeżdżacie, to możecie tutaj 20-30 na godzinę wjechać i nie ma tego, wiecie, podpicia, zęby wam kierownica nie wybije, bo jest równo, nie ma i wtedy Jak nie ma kanta, to wtedy te obrzeże jest dużo bardziej żywotniejsze. Tu powinno być oczywiście jakieś uliczne, chociaż uliczne to jest bez sensu. W ogóle w takich posesjach uliczne to jest tylko pieniądze wyrzucanie w błoto, bo to nie jest nic lepsze od takiego normalnego w betonie, które nie ma kanta. Po co stawiacie uliczne z kantem 5-10 cm? Tam jakiś piasek się nasypuje, jakieś tam ziemię, wiecie, to co tam zostało z zewnątrz, tak? Przecież piasek i ziemia się wygrzebuje, ktoś kołem ruszy, skręci w miejscu coś, zawsze ten piasek zniknie, tak? Kamyczków nasypiecie to samo. To musi być jakiś tłuczeń udeptane, zagęszczone, konkretnie, żeby to właśnie było cały czas stabilne. Dlatego robimy ten najeździk. To będzie mniejsza szkoda, bo to jest wszystko za działką, tak? Stawiacie uliczne, przypuśćmy komuś za działką, robicie jakiś podjazd, przychodzi gmina, robi chodnik i po prostu to wyrywa i to idzie w... No idzie w pidziet, nie? I znika. I już tego nie macie. Tam co majster robi? Ganek. W poprzednim odcinku mówił, że to będzie jeszcze tam musiał skłożyć, powiedzmy tam jest 2 i coś metra, ale praktycznie wszystko cięte. I tam to co musiał poskładać. Tam jest centymetr podsypki tylko wchodzi, bo tak po prostu wysoko jest beton. I po prostu to zrobił ręcznie, tak? Bez żadnych rurek, żadna rurka nie wejdzie, wszystko ręcznie. Od progu palisady do progu, czyli samym progu drzwi. Dopasował, ściągnął wirtualnie. Ułożyli, docięli. I teraz zamulamy. Teraz małe sprostowanie. Nie ma nic złego w zasypywaniu kostki żółtym piaskiem. Po prostu chodzi o to, żeby piasku nie zostawiać. Chodzi o to, żeby ten piasek żółty nie zostawiał na kostce. Tak samo będzie fuga podatna na <clears throat> wyrastanie kwasów, jak i piasek kwarcowy. Piasek kwarcowy się zamuli, zabrudzi, zakurzy i tak w nim wyrośnie, i tak w nim wyrośnie. I dlatego błockiem zamulamy, później spłukujemy do czysta, nie zostawiamy nic piasku. Tu obejście, u góry jak było. Tu źle nie było tak naprawdę względem terenu, bo teren jest taki piaszczysto, jakby taka ciemna ziemia, jakby ciemny piasek, coś takiego. Miejsce na garaż, tam jakieś tam poletko przed garażem, taki mały parking ala. Tu idziemy chodnikiem metrowym. Tutaj była ta rozkmina. Zobaczcie, zwróćcie uwagę u góry na taras, że są 3 stopnie, tu są 2 tylko. Ten trzeci stopień musieliśmy zlikwidować, bo byśmy byli po prostu za nisko. Teraz jesteśmy na tarasie. Te palisady impari, które tu są wstawione, obrzeża były przez właściciela wstawione. Czyli my tylko wyrównaliśmy górę, wyrzuciliśmy nadmiar piasku, zagęściliśmy i wyszliśmy ze swoją podsypką z kostką. Tu wracamy chodnikiem, jesteśmy z przodu. Taki mały klombik przed wejściem. Tu jest ten ganek, o którym majster tam dzisiaj go tam kombinował. Stopień, który jest na siłę, bo po prostu inaczej się nie dało. Gzyms nie pasuje jakby do szerokości tego wszystkiego. I tak wygląda cały podjazd.
Tu jak było w dzień przyjazdu, trochę padało, przy pierwszym odcinku to widzieliście. Tak teraz wygląda. Pierwszy dzień taras wyglądał tak, a tak wygląda teraz. Zwróćcie uwagę na stopnie właśnie. To jest jeszcze poletko z tyłu, ten mały ala parking przed garażem. Okrąg, w którym działamy. Fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. Krótki, szybki film, bo to były tylko 3 dni, te majowe. No co, my będziemy jechać na nową. Na razie.